Cześć, z tej strony VangeeOP, witam was w grze War Thunder. Dzisiaj jest ze mną Wojtek. No, przywitaj się.
Siema.
No, bardzo ładnie. I będziemy sobie latać on Amerykanami, ja Rosjanami, a więc klikamy magiczny przycisk analny gotowości i wyruszamy w podbój przestworzy. Me. Jak myślisz, najpierw brać najlepszy samolot, czy taki średni?
Mhm. Bierz średni, później bierz najlepszy. Średni jest po to, żeby się, wiesz, rozeznać, co jest na polu bitwy.
Dobra.
No dopiero później zaczynasz od lepszych.
Aha, dobra. Dobra, spojo. A, dobra, to wybrałem.
Bo zginąć zdążysz zawsze, a wiesz, a na początku jest taka masakra, że często wszyscy w siebie wlatują, więc wiesz, więc lepiej stracić słaby samolot niż dobry.
Mhm, no tak. Racja, racja. Ja mam premium w ogóle jeden dostałem for free. Ten taki jakiś, nie wiem, jak się nazywa nawet.
Tak, tutaj w tej grze jak zaczynasz, dostajesz jeden samolot premium tą frakcją, którą zaczynasz.
No. Me.
Mam kogoś na plecach.
Tak. O Jezu, rozwalili mnie od razu. Tak.
Nikt nie mówił, że ta gra jest łatwa.
BF-110C. Nie no, bo wiesz, że leciałem jak debil prosto na niego i trafił mnie w silnik. Ale przynajmniej się katapultowałem.
W ostatniej chwili musisz unik robić.
Me. O.
Najlepsze jest to, że jak już sobie wyspecjalizujesz do danego samolotu załogę, to dodaje ci plus 30 punktów do wszystkich, do najważniejszych cech. Jak masz specjalizację do danego konkretnego samolotu, którą sobie kupujesz.
Tak? A, spoko.
Dobra, ktoś niego. Jezu! Drzewo, drzewo, drzewo! Ah! Wyciągnąłem.
Me.
Możliwe, chociaż jest ich tutaj tyle, że przynajmniej tu, gdzie ja jestem.
No dobra, czekaj, lecę ci pomóc już. Jak cię tylko zobaczę. Dobra, widzę cię.
Tu jest tak gęsto, że przy strzale ten, że tutaj nie masz taktyki, że za kimś lecisz, tylko co chwila się przełączasz.
Ale lecę do ciebie i pomogę ci z tymi, którymi ty walczysz, o to mi chodziło, bo leciałem w drugą stronę.
No tak, ale chodzi o to, że tutaj ten, że jak będziesz takim gęstym, to po prostu się cały czas przełączaj między wrogami.
No.
Nie goni jednego, bo on zaraz ktoś ci wskoczy na plecy, tylko cały czas lataj i najwyżej po serii wal.
Mhm, dobra.
No to się, wiesz, to się bardziej opłaca w tej chwili.
Jaha. Dobra. Zniszczony.
Dobra, zaraz będzie kolejnych paru klientów, już jeden leci i 15.
Tak, też właśnie zamierzam. Dobra, dominujemy to nieźle.
Dobra.
Trafienie krytyczne. Mu zadałem.
Ty dostałeś, czy trafiłeś?
Nie, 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 zadałem mu. We mnie jeszcze nikt nie trafił, wiesz, tym samolotem.
To zniszczą, prawdopodobnie się zniszczysz kogoś, bo krytyczne to znaczy, że wiesz, że gdzieś jeszcze doleci, ale niedaleko. O, silnik mi poszedł w cholerę.
Dobra, zniszczyłem go. Gdzie ty jesteś?
Spróbuję szybko.
Tam jesteś. Oj, coś mi siedzi na ogonie.
Nie pomogę ci, bo nie mam silnika.
Luzik, luzik.
A walę w niego. Bombowiec ci siedzi na tym.
Tak? Gdzie on jest? A, dobra. Nieważne. Pomagam ci, już ci pomagam.
Ja spróbuję.
Aj, kurwa, akurat przeładowuję, sorry. 18 sekund ci nie pomogę. 15.
No nic, wyląduje ten i tak mnie zabiją, jak wyląduje, bo tu...
Ale dobra, tyle już mu siedzi na ogonie, że zostanie z niego kaszka, dobra. Czterech <laughs> kolegów ci pomogło. Czy ty nie żyjesz?
Ja nie, ja zaraz się zatrzymam i będę się naprawiać, ale to zaraz ktoś mnie zdejmie, bo jak stoisz, to jesteś genialnym celem.
No, dobra.
Już leci jeden na mnie bombowiec. Jeśli w 30 sekund nic mnie nie zniszczy, to mam szansę wystartować.
Ja tam na tamtego H6K lecę.
To leć, bo właśnie on zaraz we mnie walnie. A mam jeszcze 25 sekund. Naprawy. O kurde, jakie polowanie będzie na mnie zaraz. Jak wystartuję, to to będzie cud.
No, wywaliłem w niego cały magazynek, który miałem i chyba coś mu... Nie wiem, czy coś mu uszkodziłem nawet. 10 sekund przeładowania mam w każdym razie.
Ale głupi. Nie walnął we mnie.
8.
Startuj! Głupku!
2 sekundy.
Dobra, spalili.
No ja... Bombowce są przesrane. Teraz ktoś w niego wleciał w ogóle, a on dalej leci. Latająca forteca. Dobra, zwyciężyliśmy. To była dobra gra.
No.
Meh.
Nie wiem, ile ty masz kasy, ale zrekrutuj sobie od razu załogę do tych 5 załóg, żeby mieć.
5, dobra.
Żeby mieć 5 samolotów.
Czekaj, to tylko zobaczmy wyniki. No, raz zginąłem, potem zdjąłem 4. Byłem czwarty. Nieźle wam poszło, nieźle poszło. I jeszcze tylko na koniec 5 załóg, tak? 3, 4, 5. Mam 136 tysięcy, więc mogę sobie...
5, 5, 5. Mam 278, tutaj zarabia się tak szybko, że wiesz, mam wszędzie amunicję.
A czemu powinienem mieć 5 załóg? A, już widzę, czemu powinienem mieć 5.
Bo jest...
Bo to max bez premium.
No.
Znaczy bez waluty premium. No dobra, to w takim razie to by było na tyle. Dzięki za uwagę i pozdrawiamy was razem z Wojtkiem. Trzymajcie się, cześć, cześć. Pożegnaj się ładnie.
Nara.
Dobra.